Cześć, tutaj Kamil z Best Hunters. Słuchajcie, chciałbym Was serdecznie zaprosić 16 czerwca na strzelnicę Marynino, gdzie odbędzie się Best Range Day Derya Edition. A dokładniej będziemy podczas tego eventu patrzeć, dotykać, testować broń od Derya. Będziemy mieli wszystko, co jest w tym momencie dostępne w ofercie Derya w Polsce. Będziecie mogli zobaczyć tą broń z bliska, ale przede wszystkim każdy, kto przyjdzie, będzie mógł ją za darmo przetestować. Za darmo będziecie mogli sobie strzelić z trzech różnych rodzajów broni. Do Waszej dyspozycji również będzie food truck, a pierwsze 100 osób dostanie kebaba za darmo. Oczywiście wszystkie szczegóły będziecie mieli w linku na dole w opisie. Liczę, że się tam spotkamy, bo tego dnia po prostu miło spędzimy strzelecko dzień, ale przede wszystkim mam nadzieję, że postrzelamy.